Anna Więckiewicz, zapraszam na serwis informacyjny. W pierwszej części odcinka osiemdziesiąta druga rocznica zbrodni katyńskiej, dary od Castoramy oraz prawosławne święta wielkanocne. trzynastego kwietnia odbyły się uroczystości upamiętniające osiemdziesiątą drugą rocznicę zbrodni katyńskiej. Program obejmował wystąpienie okolicznościowe, modlitwę w intencji ofiar oraz złożenie wiązanek kwiatów. W miniony czwartek starogardzka Castorama przekazała łóżka, koce i pościele dla uchodźców z Ukrainy przebywających w naszym mieście.
Szanowni Państwo, znajduję się właśnie w sklepie Castorama. Jestem tutaj nieprzypadkowo, jako że pracownicy, a właściwie firma Castorama postanowiła przekazać darowiznę na rzecz uchodźców z Ukrainy. Są to łóżka, są to poduszki, za co jesteśmy niezmiernie wdzięczni, jako że nie wiemy, ilu uchodźców jeszcze trafi do naszego miasta. Z tego co wiem, to nie tylko sama firma, ale również pracownicy bardzo czynnie i aktywnie wspomagają zbiórki darów na rzecz uchodźców z Ukrainy. Dziękuję im za to bardzo serdecznie.
Cieszę się, że Castorama Starogard Gdański mogła pomóc osobom znajdującym się w trudnej sytuacji życiowej, osobom z Ukrainy. Muszę wspomnieć też, że moi pracownicy mocno zaangażowali się w zbiórkę potrzebnych rzeczy. Oprócz transportu, który w dniu dzisiejszym wyjeżdża do ośrodka O S I R, zebraliśmy sporo materiałów pierwszej potrzeby, koce, odzież, środki czystości, żywność i przekazaliśmy już do O S I R-u we wcześniejszym terminie.
Wartość przekazanej darowizny to aż dwadzieścia tysięcy złotych. Za nami święta Wielkiej Nocy obchodzone przez Kościół katolicki. Wielkanoc, określaną mianem Paschy, już w najbliższą niedzielę obchodzić będą prawosławni. Dzielą oni z katolikami wiele zwyczajów, jak na przykład malowanie jajek i święcenie pokarmów.
To dla każdego wyznawcy Chrystusa bardzo istotny czas w życiu i w ciągu roku. Również tym razem trzeba wspomnieć o naszych braciach zza wschodniej granicy z Ukrainy, którzy przybyli do nas, którzy w znacznej części są wyznawcami prawosławia. Co prawda mają inny termin obchodu świąt wielkanocnych. W tym roku jest to akurat nasza Niedziela Miłosierdzia Bożego, czyli tydzień po naszych świętach wielkanocnych, ale też z tej racji, że sporo Ukraińców jest w naszym mieście, w naszym powiecie, w naszej okolicy, postanowiliśmy również im umożliwić przeżycie duchowe świąt wielkanocnych. Dlatego zapraszam tych, którzy są wyznawcami prawosławia, na nabożeństwo wielkanocne, które będzie sprawowane u nas dwudziestego czwartego, u nas to znaczy w naszym kościele, dwudziestego czwartego kwietnia w Niedzielę Miłosierdzia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści przewodniczyć będzie tej modlitwie ksiądz proboszcz prawosławnej parafii Świętego Mikołaja z Gdańska. Z racji, że z tradycją świąt wielkanocnych wiąże się również poświęcenie pokarmów i spożywanie świątecznego posiłku, w sobotę dwudziestego trzeciego kwietnia, także na godzinę dziewiętnastą, zapraszam braci Ukraińców do naszego kościoła na poświęcenie świątecznych pokarmów.
W drugiej części serwisu wielkanocne śniadanie w dziennym domu Senior Plus, Gama Akademia Koszykówki oraz zakończenie sezonu S K S Starogard. czternastego kwietnia starogardzkich seniorów w dziennym domu Senior Plus odwiedził podczas śniadania wielkanocnego zastępca prezydenta miasta do spraw społecznych Maciej Kalinowski oraz pełnomocnik prezydenta do spraw osób z niepełnosprawnościami i seniorów Ewa Życzyńska.
To, co chyba najważniejsze jest dla Państwa i dla nas wszystkich, to zdrowia, takiego pogody, ducha, jaki Państwo macie, no i wszystkiego, co najlepsze. I też z okazji świąt taki mały prezencik, który Pani Ewa, tutaj Pani, Pani dyrektor wręcza, także wszystkiego najlepszego.
W środę trzynastego kwietnia Gama Akademia Koszykówki zorganizowała Mistrzostwa Powiatu Starogardzkiego dla dzieci z klas jeden trzy. Udział w nich wzięły drużyny z ośrodków uczestniczących w projekcie.
Jesteśmy świadkami dzisiaj e, Mistrzostw Powiatu Starogardzkiego w koszykówce U dziesięć, czyli w koszykówce na poziomie, na którym e, działa nasza akademia, czyli klas jeden trzy szkół podstawowych. W dzisiejszym turnieju bierze udział osiem drużyn. Jest to osiem e, drużyn z ośrodków, które, którymi objęta jest nasza akademia, czyli ze szkół, w których dzieci dwa razy w tygodniu e, trenują wraz ze swoimi prowadzącymi e, koszykówkę. E, Także jest to dla nas fajne wydarzenie. Dzieci, niektóre te, które dołączyły do, do projektu w tym roku, czyli te, ci pierwszoklasiści, pierwszoklasiści w zasadzie pierwszy raz uczestniczą w takim wydarzeniu, w którym mogą grać w koszykówkę normalnie pięć na pięć i, i czerpać z tego radość. Dodatkowo jesteśmy w stanie, oprócz dania radości tym dzieciom, jesteśmy w stanie wyłapać być może jakieś przyszłe talenty koszykarskie, jednak nie jest to jakimś tam kluczowym, kluczowym celem naszej akademii. Kluczowym celem jest to, aby dzieci w wieku sześć dziewięć lat kształtowały w sobie nawyk aktywnego spędzania czasu i żeby po odejściu z naszej akademii, czyli w momencie, kiedy za-, zakończy się ta przygoda w trzeciej klasie, żeby albo kontynuowa-, konty-, kontynuowały koszykówkę dalej w S K S-ie Starogard, grę w koszykówkę, albo żeby ten ruch, to pozytywne i spędzanie czasu wolnego w ruchu, żeby z nimi zostało na lata.
Jest to jeden z wielu e, projektów organizowanych przez Gamma Akademię Koszykówkę. Podstawą jest szkolenie dzieci w wieku sześć do dziesięciu lat e, w koszykówce i potem przekazywanie najlepszego narybku do e, S K S-u Starogard już do profesjonalnej gry.
Drużyna S K S Starogard Gdański dziesiątego kwietnia zakończyła grę w sezonie Suzuki Pierwsza Liga Mężczyzn dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi. Ostatni mecz trzydziestej czwartej kolejki zagrała na wyjeździe z Deką Pelplin. Mimo że kociewskie Diabły pokonały Pelplinian siedemdziesiąt osiem do sześćdziesięciu pięciu, nie zakwalifikowały się do fazy play-off. Z okazji zakończenia sezonu kociewskie Diabły spotkały się z kibicami. Była to doskonała okazja do zrobienia zdjęć z koszykarzami, rozmowy oraz zebrania autografów od wszystkich zawodników. Na spotkanie przybył również prezydent miasta Janusz Stankowiak oraz jego zastępcy Maciej Kalinowski i Tadeusz Błęcki.
A myślę, że ta końcówka sezonu, odkąd tutaj zostałem zakontraktowany w Starogardzie Gdańskim, była dla nas naprawdę udana. Z tych jedenastu meczów wygraliśmy osiem. Oczywiście takim marzeniem było wejście do, do fazy play-off, natomiast te dobre wyniki niestety nam nie wystarczyły do tego. Jednak mimo wszystko myślę, że obraz gry drużyny i, i waleczność, którą wykazał mój zespół, była, mogła się podobać i kibice w Starogardzie Gdańskim dużo radości mieli w tej końcówce sezonu.
Natomiast generalnie jesteśmy z sezonu zadowoleni, ponieważ te ostatnie parę kolejek pokazało, że jest dalej moda na koszykówkę w Starogardzie. Kibice się cieszą, kibice chętnie odwiedzają naszą halę, chętnie nas dopingują, dlatego chcielibyśmy im bardzo podziękować oraz chcielibyśmy też podziękować sponsorom, władzom miasta za zaufanie, za to, że dzięki nim możemy dalej występować na parkietach pierwszoligowych i zrobimy wszystko, aby przyszły sezon był lepszy sportowo, lepszy organizacyjnie, cały czas się uczymy, więc idziemy do przodu i miejmy nadzieję, że w kolejnym sezonie dostarczymy jeszcze więcej emocji starogardzkim kibicom.
Starogardzkie Centrum Kultury i Galeria A zapraszają na wernisaż wystawy malarstwa i fotografii Pauliny Pior-Bestroska już dwudziestego drugiego kwietnia na godzinę osiemnastą. Dzieła starogardzianki podziwiać będzie można do dwudziestego maja w Galerii A. Połączyła nas muzyka Polska, Francja, Ukraina to nazwa siedemnastego koncertu wiosennego, na którym usłyszymy między innymi utwory Chopina, Moniuszki czy Straussa. Na wydarzenie zaprasza Stowarzyszenie Artystyczne P R O dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie osiemnastej do Auli Państwowej Szkoły Muzycznej w Starogardzie Gdańskim. Przypominamy i zapraszamy na koncert polsko-ukraiński już w sobotę dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie siedemnastej w kinie Sokół. Darmowe wejściówki do odbioru w recepcji S C K. dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie szesnastej w parafii pod wezwaniem Świętego Wojciecha z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy jej powstania oraz przypadającego w tym czasie Dnia Patrona Miasta w kościele Świętego Wojciecha odbędzie się Wojciechowy Festiwal Pieśni Chóralnej. Wystąpią między innymi kwa-, kwartet Bramy Morawskiej z Raciborza, soliści oraz starogardzki zespół wokalny Amoroso.
dwudziestego szóstego kwietnia odbędą się uroczystości ku czci świętego Wojciecha, patrona Polski i naszego miasta. Spotkanie odbędzie się na skwerku Świętego Wojciecha o godzinie osiemnastej. Z tej okazji msza święta w intencji naszego miasta i jego mieszkańców rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści w kościele pod wezwaniem Świętego Wojciecha. W przyszłą środę, dwudziestego siódmego kwietnia, odbędzie się sesja Rady Miasta. O procedowanych uchwałach opowie przewodnicząca Rady Miasta Anna Benert, a jak zwykle obrady radnych obejrzeć można na żywo na naszym kanale YouTube.
Już w najbliższą środę zapraszam na czterdziestą szóstą sesję Rady Miasta, podczas której radni podejmą uchwały między innymi w sprawie powołania Młodzieżowej Rady Miasta, jak również przyznania nagrody dla najlepszego strażaka Ochotniczej Straży Pożarnej oraz Państwowej Straży Pożarnej.
Niezmiennie zapraszamy do śledzenia naszych stron internetowych oraz portali społecznościowych. To wszystko w tym wydaniu serwisu. Widzimy się za tydzień.